Cześć! Dziś przetestujemy Buture VC80, odkurzacz, który wygląda, jakby był bratem bliźniakiem Laresara V7, ale dorzuca kilka ciekawych bajerów. Mamy tu 500 W mocy, 48 kPa ssania, inteligentny ekran OLED i czas pracy do 55 minut. Brzmi obiecująco, prawda? Skoro niedawno testowałem Laresara V7, to naturalnie będę go porównywał z Buture na każdym kroku. Który lepiej zbiera brud z podłóg i dywanów? Czy Buture faktycznie ma tę przewagę, której mówią w opisach, czy to tylko chwyt marketingowy? I najważniejsze pytanie, czy warto go kupić zamiast Laresara? Jeśli też zastanawiacie się, który z nich wypada lepiej, to oglądajcie dalej. Przetestujemy wszystko w praktyce i sprawdzimy, czy Buture VC80 jest wart swojej ceny. Zaczynamy od unboxingu. Buture VC80 przychodzi w solidnym, dobrze zabezpieczonym pudełku, a w środku znajdziemy całkiem sporo akcesoriów. Na początku trafiamy na instrukcję obsługi i tu muszę dać minus. Mamy kilka języków, ale nadal brak polskiego, co jest dziwne, bo odkurzacze tego typu są bardzo popularne w Polsce. Producent mógłby o tym pomyśleć. Co znajdziemy w zestawie? Dodatkowy filtr, przydatny zapas, który na pewno się przyda, rurkę teleskopową, wygodną, z możliwością dostosowania długości, pędzelek do czyszczenia, idealny do konserwacji urządzenia, rurkę do szczelin, świetną do ciasnych miejsc, rurkę z włosiem, przydatną do dywaników i delikatniejszych powierzchni, sam odkurzacz, ładowarkę oraz baterię, stojak na ścianę z zestawem montażowym, turboszczotkę, która będzie głównym narzędziem do odkurzania podłóg i dywanów. Całość jest dobrze zorganizowana w pudełku, a każdy element ma swoje miejsce, więc nie lata podczas transportu. Na pierwszy rzut oka zestaw wygląda na kompletny i gotowy do pracy. Jeśli porównamy unboxing z Laresarem V7, główna różnica to rurka z włosiem. W Buture VC80 jest to osobna końcówka, którą można łatwo wymienić, podczas gdy w Laresarze była ona na stałe przymocowana do odkurzacza. Dzięki temu Buture daje większą elastyczność przy korzystaniu z tej końcówki, ponieważ możemy go zamontować na rurkę teleskopową. Jeśli chodzi o jakość wykonania, oba odkurzacze prezentują się solidnie, ale muszę przyznać, że Laresar V7 robi na mnie nieco lepsze wrażenie. Plastik, z którego został wykonany, wydaje się odrobinę lepszej jakości. W Buture VC80 materiały również są dobre, ale czuć delikatną różnicę. Laresar sprawia wrażenie sprzętu bardziej premium. Tutaj mamy różnicę w pojemności. 1,5 litra w Buture VC80 i 1 litr w Laresarze V7. Chociaż większy pojemnik w Buture może wydawać się lepszym rozwiązaniem, to pojemność 1 litra w Laresarze spokojnie wystarczy na jedno pełne sprzątanie. Nawet jeśli masz większe mieszkanie. W obu przypadkach pojemniki są bardzo wygodne w obsłudze. Wyjmowanie i opróżnianie ich to kwestia jednego kliknięcia. Oba modele zasługują tu na pochwałę. Rurki teleskopowe w obu odkurzaczach działają niemal identycznie. Regulacja długości jest płynna, co pozwala idealnie dopasować je do wzrostu użytkownika. Przy maksymalnym wysunięciu sprawdzają się świetnie nawet dla wysokich osób, takich jak ja, 190 cm wzrostu. Obie rurki można również zaczepić w dowolnym punkcie, co ułatwia parkowanie odkurzacza w trakcie sprzątania. Turboszczotki w obu modelach są takie same.
Szczotki bębnowe z systemem zapobiegającym plątaniu się włosów. Obie są bardzo zwrotne i świetnie radzą sobie na twardych podłogach oraz dywanach. Dodatkowym plusem są wbudowane diody LED, które oświetlają powierzchnię przed szczotką. To szczególnie przydatne podczas sprzątania pod meblami lub w słabo oświetlonych miejscach. Pod względem działania turboszczotki nie ma między nimi żadnych różnic. Oba modele zbierają kurz, włosy i drobne zabrudzenia równie skutecznie. Szczotki dobrze trzymają się podłogi, a ich zwrotność sprawia, że manewrowanie nimi w ciasnych miejscach nie sprawia problemu. Jeśli chodzi o ekran, to choć oba modele, Laresar V7 i Buture VC80, mają bardzo podobne funkcje wyświetlacza, to muszę przyznać, że ekran w Laresarze wygląda lepiej. Jest bardziej estetyczny i jego design sprawia wrażenie bardziej dopracowanego. Wyświetlane informacje są czytelne w obu modelach, ale w Laresarze ekran wygląda po prostu ładniej i nowocześniej, co może być subiektywną różnicą, ale dla mnie zauważalną. Jednak Buture VC80 ma coś, czego brakuje Laresarowi. Tryb auto, który automatycznie dostosowuje moc ssania w zależności od rodzaju powierzchni. W moich testach tryb ten radził sobie całkiem dobrze. Kiedy odkurzacz wjeżdżał na gruby dywan, od razu zwiększał moc, co pozwalało skuteczniej zbierać zabrudzenia. Niestety, na cieńszych dywanach system działał mniej precyzyjnie. Zdarzało się, że nie zwiększał mocy tam, gdzie było to potrzebne. Mimo tego uważam, że tryb auto to przydatna funkcja, szczególnie jeśli zależy Ci na optymalnym wykorzystaniu baterii. Dzięki automatycznej regulacji moc ssania jest dostosowywana tylko wtedy, gdy faktycznie jest to konieczne, co pomaga wydłużyć czas pracy urządzenia. To zdecydowanie krok w dobrą stronę, nawet jeśli wymaga jeszcze dopracowania. Jeśli chodzi o czas pracy na baterii, tutaj widoczna jest różnica między Laresarem V7 a Buture VC80 na średnim trybie bez użycia turboszczotki. W moich testach Laresar wytrzymał około 35 minut, podczas gdy Buture działał przez 27 minut. Różnica wynosi 8 minut na korzyść Laresara, co może mieć znaczenie, jeśli planujesz dłuższe sesje sprzątania. Jeśli chodzi o głośność, Buture VC80 wypada całkiem przyzwoicie. Choć wyniki są dość podobne do Laresara V7, w moich pomiarach Buture osiągał 81 dB w trybie turbo, 78 dB w trybie średnim i 75 dB w trybie eco. Dla porównania, Laresar V7 generował 90 dB w trybie turbo, 82 dB w trybie średnim i 78 dB w trybie eco. Różnica jest zauważalna, zwłaszcza na najwyższym trybie, gdzie Buture VC80 jest wyraźnie cichszy. Przy codziennym sprzątaniu na średnim lub eco różnice stają się mniej istotne, bo oba odkurzacze działają w podobnym zakresie głośności. Jeśli chodzi o samo sprzątanie, muszę przyznać, że oba odkurzacze działają świetnie. Nie mam jak precyzyjnie porównać ich mocy ssania podczas codziennego użytkowania, ale z moich testów wynika, że zarówno Buture VC80, jak i Laresar V7 radzą sobie z różnymi powierzchniami, od twardych podłóg po dywany. Oba zbierają kurz, okruchy, włosy i inne zabrudzenia bez większego problemu. Manewrowanie nimi jest równie wygodne. Odkurzacze są lekkie, a ich turboszczotki zwrotne, co pozwala na sprawne sprzątanie wokół mebli i w trudno dostępnych miejscach. Diody LED w szczotkach to duży plus, zwłaszcza gdy odkurzasz pod kanapą czy w ciemniejszych kątach. Co mnie najbardziej zaskakuje? Nadal nie mogę uwierzyć, że oba te odkurzacze kosztują około $100. W tej cenie dostajemy sprzęt, który nie tylko wygląda solidnie, ale przede wszystkim działa na poziomie dużo droższych modeli. To naprawdę świetna wartość za takie pieniądze i idealny wybór dla kogoś, kto szuka dobrego odkurzacza w przystępnej cenie.
Podsumowując, oba odkurzacze to świetne urządzenia, które oferują wiele funkcji w bardzo przystępnej cenie. Każdy z nich ma swoje mocne strony. Jeden może zaoferować dłuższy czas pracy na baterii, inny większy pojemnik na kurz lub dodatkowe funkcje, takie jak tryb automatyczny. Każdy detal może mieć znaczenie w zależności od indywidualnych potrzeb użytkownika. Oba odkurzacze radzą sobie doskonale na różnych powierzchniach, od twardych podłóg po dywany i oferują wygodę użytkowania dzięki lekkiej konstrukcji, teleskopowej rurce i zwrotnym turboszczotkom z podświetleniem LED. To sprzęty, które łączą funkcjonalność, nowoczesny design i zaskakująco wysoką jakość wykonania jak na swoją cenę. Wybór między nimi zależy od tego, na czym najbardziej Ci zależy. Dłuższej pracy na baterii, większej pojemności pojemnika czy dodatkowych funkcji. Jedno jest pewne, oba modele to naprawdę świetna propozycja w tej półce cenowej i można je polecić z czystym sumieniem. Link do nich jak zawsze w opisie pod filmem. Nie zapomnij sprawdzić również aktualnych kuponów do Aliexpress.